W Polsce jest 35 milionów pojazdów. 20 lat temu było ich ponad dwukrotnie mniej. Poruszanie się po ulicach miasta to temat zawsze budzący spory i kontrowersje.
Nie ma nic gorszego od stania w korku. Nie ma nic gorszego od czekania na przejściu. Nie ma nic gorszego od braku ścieżek rowerowych. Nie ma nic gorszego niż spóźniony autobus. Ruch drogowy w mieście to sztuka nieustającego kompromisu. Na Politechnice Bydgoskiej zastanawiamy się, jak znaleźć rozwiązanie dla wszystkich jego uczestników.
Doktor inżynier Damian Iwanowicz w swojej pracy naukowej mierzy się z problemem zakorkowanych miast.
Drogi nam nie puchną w takim samym tempie jak zapotrzebowanie na ruch i to jest ten główny problem.
Doktor ma sposób na to, jak pogodzić kierowców, pieszych i rowerzystów.
Jednym z większych wyzwań jest obecny mój okres, bo teraz tak naprawdę przyłożyłem się do projektu naukowego, czyli wdrażanie sztucznej inteligencji.
Często stoi pan w korkach?
Zdając sobie sprawę z tego, kiedy są te korki przysłowiowe, no staram się ograniczać wtedy podróżowania. Nie zawsze się da, muszę podróżować w zatłoczeniu, ponieważ no, tak jest zbudowany dzisiejszy świat. Stoi na motoryzacji, przede wszystkim indywidualnej, no i tutaj pogodzenie tych wszystkich oczekiwań kierujących pojazdami no, jest problematyczne, stąd też no, niewydolne układy komunikacyjne i niestety podróże zakłócone.
Co można zrobić, żeby takiego problemu nie było, żeby taki problem zredukować?
No, myślę, że w pierwszej kolejności zmienić swoje przyzwyczajenia, nawyki, bardziej skupić się na jeździe, bo nie ma nic gorszego niż utrata płynności ruchu. Nie jeździć na zderzaku. Jeżeli stopień motoryzacji jest u nas w kraju gdzieś na poziomie 80% podróży indywidualnym samochodem osobowym, no to niestety no, należy oczekiwać, że wokół nas no, wszyscy chcą tego samego i no, nie da się pogodzić ruchu drogowego w takim stopniu, że ja skupiam uwagę na jednej pojedynczej jednostce transportowej i jemu robię zieloną falę. No, tak nie jest, tak. Można oczywiście uprzywilejować i do tego zmierzam środki transportu zbiorowego, nadawać priorytety transportowi szynowemu, autobusom w coraz większej liczbie miast. U nas w Bydgoszczy jeszcze to nie funkcjonuje. Promując po prostu zwiększoną liczbę jednostek transportowych w jednym pojeździe, jednostek transportowych, mówię tutaj o osobach, żeby po prostu promować tą ścieżkę ruchu dla większej liczby osób, która przemieszcza się w danym kierunku.
Ta walka pomiędzy kierowcą a pieszym no, jest, wprost mówiąc, zauważalna. Z perspektywy kierowcy, no, pieszy jest przeszkadzajką, ponieważ wszędzie, gdzie my chcemy podróżować w za krótkiej dla nas dobie, jeżeli chodzi o czas, zawsze zewsząd się spieszymy. Z punktu widzenia pieszego jest zupełnie odwrotnie. Niestety nie da się tak wszystkiego pogodzić. A tutaj niemała rola jest jeszcze rowerzystów. I tu batalia pomiędzy tymi trzema rowerzystów, cudzysłów, tak, bo to również innego rodzaju środki mikromobilności, hulajnogi elektryczne czy inne urządzenia transportu osobistego, które są coraz powszechniej stosowane.
A jaka jest rola naukowców w tym, żeby pogodzić ten cały miejski ekosystem ruchu?
Zrozumieć problem. No, problem jest taki, że wszyscy chcą podróżować samochodem osobowym. No może nie wszyscy, tak, ale no, bazując na danych, co czwarty z nas, kończąc prawo jazdy, zmienia przyzwyczajenia transportowe, podróżując samochodem osobowym. Drogi nam nie puchną w takim samym tempie jak zapotrzebowanie na ruch i to jest ten główny problem. Chcemy robić, cudzysłów znowuż, miasta 15-minutowe, czyli tego typu obszar, w którym uczestnik ruchu drogowego, wychodząc od siebie z domu w sposób naturalny, mikromobilnością, pieszo, rowerem, hulajnogą elektryczną, jest w stanie w 15 minut załatwić wszystkie swoje podstawowe potrzeby bytowania. I do tego mają zmierzać miasta, czyli jakby ograniczać się w takich małych obszarach, żeby nie rozpraszać tego ruchu na większe skale, no żeby nie było takiej potrzeby przemieszczania się na zewnątrz, poza takie obszary. No i to będzie dość duże wyzwanie, no bo tkankę miasta, jaką mamy, każdy wie, zrobić wszędzie szpital będzie dość trudno, czy zrobić wszędzie może centrum handlowe też będzie wyzwaniem, tak? Aczkolwiek no, tutaj trzeba pogratulować chociażby Bydgoszczy, bo od wielu, wielu lat sukcesywnie wprowadza się taką politykę transportową, że no, na pograniczu kilku osiedli zawsze jest jakiś supermarket.
A jak pandemia zmieniła nasze nawyki?
Jeżeli mamy większą skalę pracy zdalnej, no to oczywiście tak, bo staramy się bardziej skupić na tym, żeby w innej części doby zaspokoić swoje podstawowe potrzeby bytowe typu zakupy, rekreacja. Natomiast no, jeżeli praca odbywa się zdalnie w domu czy w jakimś innym pomieszczeniu, ale jednak nie wykonujemy tych podróży masowo, no to oczywistością jest to, że ten ruch drogowy się powinien zmniejszyć. Co ciekawe, no nie obserwujemy tego na sieci, więc w skali globalnej no, za dużo pandemia nam nie zmieniła. Sam okres pandemii był katastrofalny, ze względu na to, że owszem, zmniejszyły nam się natężenia ruchu, ale tutaj prawo ruchu drogowego jest nieubłagane. Skoro zrobiło się luźniej, to ludzie zaczęli jeździć szybciej. I mimo że było mniej zdarzeń drogowych, to były one cięższe, spowodowane tym, że jeździliśmy szybciej, większa energia kinetyczna uderzenia itd., itd. Także dlatego takie słowo katastrofalne, no ze względu na to, że jeżeli jest luźniej, dajemy sobie po prostu większe możliwości.
Potrzebujemy wsparcia na ulicy Kamiennej. Ucieka nam kierowca, który przed chwilą spowodował kolizję. Prawdopodobnie jest nietrzeźwy. Ucieka w stronę Wyszyńskiego. Nie reaguje na sygnały. Kobieta za kierownicą. Potrzebujemy pomocy, nie reaguje, ma rozwalone zawieszenie.
Spośród tych projektów, nad którymi pan pracował do tej pory, który by pan powiedział, że jest najciekawszy lub był największym wyzwaniem lub sprawił panu największą trudność?
No, jedno z większych wyzwań, jakie do tej pory miałem, to wyjście w praktykę. Rzeczywiście jako pracownicy katedry mieliśmy taką możliwość, żeby pracować jako trenerzy, to było nazwane, z jednostkami samorządowymi, czyli wyjść po prostu bezpośrednio jako naukowiec i wskazać możliwe rozwiązania inżynierii ruchu. Jednym z większych wyzwań jest obecny mój okres, bo teraz tak naprawdę przyłożyłem się do projektu naukowego, czyli wdrażanie sztucznej inteligencji i to w sygnalizacji świetlnej. Chodzi o to, żeby nie tak jak cały świat identyfikować przez kamery konkretnych uczestników ruchu drogowego, żeby wspomagać procesy sterowania ruchem na zasadzie będzie płynniej. Tylko wymyśliłem to od drugiej strony, czy wymyśliłem, no, sugeruję tutaj takie rozwiązanie, żeby pomyśleć o bezpieczeństwie. Czyli jeżeli mam zbyt dużą grupę osób na za małej powierzchni, no to jest dość duże prawdopodobieństwo, jeżeli tramwaj nadjeżdża, że zaraz ktoś mi ucieknie na sygnale czerwonym i no niestety może dojść do tragedii. Czyli tutaj takie działanie na danych o prawdopodobieństwie będzie moim zadaniem dość, dość dużym wyzwaniem. A to po naszej stronie inżynierów, czy tak jak pan to nazwał, naukowców, są te wyzwania, żeby no raz usprawniać ten ruch, a dwa no, nie dopuszczać do takich sytuacji, które mieliśmy niedaleko uczelni, czyli motorniczy tramwaju, który po prostu potrącił nastolatkę, która przechodziła w miejscu dozwolonym, ale na sygnale czerwonym. Tak? Nie miał żadnej informacji o tym, że coś stanowi zagrożenie, tak? Wymijając się z tramwajem, zero widoczności. Pytanie, czy możemy temu zapobiec? Oczywiście, że tak. Jestem w stanie wyobrazić sobie taką sytuację, że motorniczy dostaje preinformację, jest zagrożenie, zwolni, albo nawet włączyć w systemach tramwajowych awaryjne hamowanie.
Ile czasu potrzebujemy, żeby taka sztuczna inteligencja przejęła czy wspomogła nas właśnie w kierowaniu ruchem?
Istnieją już dzisiaj takie rozwiązania, gdzie ja mam 5 kamer wokół jednego skrzyżowania i w 16 minut narysuje mi się program sygnalizacji dla tego, co kamera widzi. To już dzisiaj jest, tak? A nawet jedno z miast próbowało coś takiego wdrożyć, ale niestety sztuczna inteligencja nie do końca rozumie człowieka <laughs> i zastosowała sobie na zasadach prawdopodobieństwa, że skoro na wlotach bocznych w nocy nic się nie działo, to tam nie ma ruchu i nie trzeba dawać sygnałów zielonych. Po czym w szczycie komunikacyjnym porannym wszyscy stali, <laughs> bo sztuczna inteligencja uznała, nie, tam się nic nie będzie działo. Więc no, rola człowieka tutaj będzie jeszcze niebagatelna, żeby to wszystko doszkolić, nauczyć. Miasta idą w tym kierunku, żeby tworzyć przestrzeń przyjazną pieszym, rowerzystom. Więc wydaje się, że jeżeli taka polityka transportowa będzie nas czekać co najmniej w centrach miast, no to zastosowanie tego typu rozwiązań, promowania tego ruchu pieszego, a przede wszystkim stawiania bezpieczeństwa ruchu drogowego na piedestał, no, wydaje się, że jest to słuszny kierunek. Zobaczymy, czy tak nas ocenią.
Moi drodzy, kto z Was powie mi, czym jest mikromobilność? No tak, zapomniałem, że są wakacje. Mikromobilność to sposób poruszania się po mieście z wykorzystaniem pojazdów innych niż te z silnikiem spalinowym. Rowerów, rowerów elektrycznych, deskorolek, hulajnog, hulajnog elektrycznych. W ostatnich latach bardzo istotnym elementem mikromobilności są wypożyczalnie, które możemy znaleźć praktycznie na każdym rogu ulicy. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za obejrzenie pierwszego odcinka naszej nowej politechnicznej serii. Zobaczcie, co przygotowaliśmy dla Was w drugiej odsłonie Poliglotów.
Pokaż mi swoje śmieci, a powiem ci, kim jesteś. Upcycling, badanie odpadów biodegradowalnych, popularnie nazywana ziemia kwiatowa, kapsle, puszki, druciki. No i w ten sposób powstają ubrania.